Uuu.
Fu, w piasku jest, co?
Mhm.
<clears throat>
Mm.
Chodź, nową zrobimy. Wow. No, nie ukrywam, dzisiaj śnieg nas zaskoczył bardzo.
Mama.
No, fajnie kuleczki robisz?
Mm.
Super.
Yeah.
<clears throat> Wczoraj wiosna, a dzisiaj zima, tak, w mamę.
Huh? Mama. Here.
Taką wielką!
Mama, see.
O nie, o nie! <laughs>
Here.
O ja!
Mama, there.
O ma...
<laughs> Mama.
<clears throat> Strasznie mi śmieszy, jak dzieci chodzą w tych kombinezonach. I te kuperki takie małe odstają. <laughs> Także u nas walka na śnieżki właśnie.
Yeah.
Au!
Mama, there.
<laughs> Walka na śnieżki rozpoczęta. Mam nadzieję, że śnieg się utrzyma. Jeszcze parę dni to się będziemy mogli pobawić. Hello, hello. Teraz zasiadamy do wyciągnięcia biszkoptu. Zobacz, wyciągnięcia biszkoptu. Zobaczymy, jak on tutaj nam się upiekł i czy wszystko z nim w porządku w środku. E, także najpierw odpinam sobie zabezpieczenia górne, takie zapinki. Odwijam papier. Teraz biorę taką łopatkę i delikatnie tutaj przy samej krawędzi przejeżdżam, żeby go tutaj nie połamać za bardzo, ale już widzę, że chyba coś uszkodziłam. Ale wiecie, biszkopt da się przykryć, bo tu będzie jeszcze, będą masy. Także zobaczymy, co będzie w środku. Czy on wyjdzie? Może go rozszerzymy delikatnie, jak tutaj damy radę. O, dobra, mamy to. To leci do zmycia.
A biszkopcik właśnie zobaczymy, jak on tu nam wygląda. Także zobaczcie, mamy takie no dziesięć centymetrów, mega mięciusi. Naprawdę fajny wyszedł kakaowy torcik. Także powiem Wam, jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jak wyszedł biszkopt, bo teraz będę mogła przekroić tort. Mam taką specjalną żyłkę. O, zobaczcie, to jest taka żyłka. Ustawiamy sobie wysokość, jaką chcemy mieć na biszkopcie. Ja sobie go tutaj odmierzę i widzę, że pierwszą warstwę chyba muszę na siódemkę ustawić. O, mamy tutaj siódemkę. Sprawdźmy. Także tak, zostawiamy na siódemkę i przytnę trochę tego papieru i zaraz wracam. Dobra, mamy to. Przycięty jest papier i teraz będziemy sobie kroić. Czyli bierzemy sobie torcik i delikatnie ruchami kroimy. Także pierwsza warstwa już jest przekrojona. Możemy nawet podnieść sobie torcik. I została nam jeszcze jedna warstwa, także zaraz do Was wracam. Także przekroiłam, zobaczcie, pękł mi trochę torcik od góry, ale i tak wierzchnią warstwę będziemy tutaj zbierać. E, także przekrojone mamy na trzy blaty. Tu mamy jeden, tu mamy drugi. I teraz sprzątam, e, myję wszystkie blachy, bo w tym, tym rancie będę musiała zrobić teraz żelkę wiśniową. Tutaj wisienki nam już bulgoczą. Zaraz je zdejmę z palnika, niech się przestudzą odrobinkę. Będę je blendować i później ponownie lecą na palnik. Dodajemy żelatynę i później formujemy żelkę w, w rancie cukierniczym. I teraz zrobimy sobie biszkopt, ale zielony, bo nie wiem, czy Wam powiedziałam, robimy tort Minecrafta. Wielkiego fana Minecrafta, także tak, dwie szklanki mąki, trzy jajka, sto dwadzieścia gram szpinaku, yy, co tu jeszcze, trzy czwarte szklanki oleju, szklaneczka cukru, ja daję trochę mniej cukru, bo nie chcę, żeby to było mega słodkie. Do tego dajemy łyżkę cukru waniliowego, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Takie wysokie, yy, wysoki pojemnik, biorę sto dwadzieścia gram szpinaku, biorę blender i będę to blendować. Przygotowałam robot planetarny, teraz będziemy ubijać jajka. Bierzemy trzy jajka, szklankę cukru i dodajemy łyżeczkę cukru waniliowego. Łyżeczkę cukru. I jeszcze trzy jajka dobijamy. Całe oczywiście.
I teraz to miksujemy, żeby wyszła taka puszysta masa. Teraz dodajemy dwie szklanki mąki, olej, proszek do pieczenia, no i nasz szpinak. Zapomniałam Wam nagrać, teraz po zblendowaniu całej masy przekładam ją na formę. Ja mam taką dużą formę, bardzo płaską, także rozkładamy to i teraz będziemy piec. E, ciasto nakładamy, wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na mniej więcej czterdzieści minut. Tak sprawdzajcie sobie czasami, czy po prostu już się Wam nie przypieka, bo wiecie, ja mam bardzo cienką blaszkę, więc mimo że to zająć ciut mniej czasu, e, no. Także sto osiemdziesiąt stopni, piekarnik góra-dół i czterdzieści minut. W międzyczasie trochę przystygły mi wiśnie, więc biorę szybko i, i je szybko zblenduję. Teraz mam tu łyżeczkę z, y, żelatyny i dwie łyżki, w sumie dałam du-, dużą, y, płaską łyżkę żelatyny i dwie łyżki wody. I teraz to mieszam i zostawiam na około pięć minut, niech to natężeje i wrzucam do gorących wiśni. Do wiśni przed chwilą dodałam też łyżeczkę soku z cytryny i dwie łyżeczki malutkie cukru. Żelatynka już dodana, szybko mieszamy, żeby się tutaj żadne grudki nie porobiły. I zaraz wylewamy na ma-, na, na formę. Oczywiście pamiętajmy, że jak wylewamy żelkę, to żelka musi mieć mniej więcej, em, centymetr, taki półtora mniej, e, szą, e, powierzchni niż, e, nasz tort. Żeby ona weszła w środek, e, faktycznie nam wtedy i masą przekładam później. Chwilowa przerwa od tortu. Żelka zrobiona, chłodzi się, także do wieczora będzie tam w lodówce siedziała. Tort jest zrobiony, więc później mi zostanie tylko ubicie dwóch mas. Będzie masa waniliowa i malinowa, ale to chyba pokażę Wam już w następnym filmie, jak przełożę i po prostu, albo pokażę Wam w następnym filmie, jak tynkuję, już przekładania będę Wam pokazywała. <clears throat> Zobaczę, jak to tam wyjdzie. A ja teraz zabieram się za ten bałagan, <clears throat> bo nagrywane było <clears throat> e, miesięczne podsumowanie kolorowania, więc jest nagrane, będzie już na kanale, bo już było. <clears throat> Jeśli widzicie już tego vloga, to na pewno już było. Także to teraz zostało posprzątać. Tu widzicie ususzoną różę. Dostałam od męża wtedy jeszcze na Dzień Kobiet. Ja lubię bardziej symboliczne, wolę bardziej jakiś prezent niż róże, bo róże są nie dość, że drogie, to za chwilę albo usychają, albo więdną, więc ja wolę ususzyć, chociaż trochę się nią nacieszyć jeszcze. E, więc co, teraz porządki.
I wielkie przygotowania już do urodzin. E, przyszły mi też dekoracje na tort. Później w następnym vlogu Wam wszystko pokażę, chyba że do tego jeszcze dogram. E, no, także będzie, będzie co oglądać. E, I w niedzielę jeszcze Wam pokażę może efekt końcowy, naszą podróż. E, tak, może będzie się coś fajnego działo. Powiem Wam, że pogoda mnie bardzo zaskoczyła. Myślałam, że zrobimy grilla w niedzielę, żeby było tak fajnie, rodzinnie. E, dzieci będą na świeżym powietrzu, bo miałam, myślałam, że będzie ładna pogoda, tak jak ostatnio. Wiecie, będzie grill, dzieci na świeżym powietrzu, na placu będą się bawić, dorośli pogadają trochę, wypiją kawkę, herbatkę zjedzą. <clears throat> Później będzie ten tort, ale no niestety nie wyszło. Mamy teraz um, około dziesięć centymetrów śniegu. Tak, no ten kwiecień jest naprawdę taki, wiecie, e, dość e, bardzo ciekawym miesiącem. Pamiętam, rodziłam synka, to też był właśnie, to był kwiecień, dziewiąty i ja do szpitala poszłam w zwykłą, a nie, miałam kurtkę, tak, miałam kurtkę zimową wtedy jeszcze, <clears throat> ale jak rodzice mnie odwozili do szpitala, to, to kurtkę im dałam, bo nie potrzebowałam mieć zbędnego bagażu przy sobie. A jak już mąż mnie odbierał ze szpitala, z synkiem wychodziliśmy, no to miałam tylko dresy i ciepłą bluzę, z tego co pamiętam. On też był ubrany tylko w bodziaka, w takiego pajacyka na to i takiego cieplejszego pajacyka. <clears throat> I to było tyle, bo była na, tak ładna pogoda z dnia na dzień po prostu, ale fakt, my praktycznie tydzień siedzieliśmy w szpitalu wtedy, e, więc no wiecie, no ten kwiecień naprawdę nam daje, daje czadu. Ostatnio Wam pokazywałam na vlogu, jak chodzimy nad jezioro, gdzie jest piękna słoneczna pogoda, trawka, wszystko tam kwitnie, a teraz mamy znowu zimę, także no co, teraz ja lecę. <clears throat> Lecę do porządków, trzeba ułożyć to wszystko na regały i będę kończyła na razie tego vloga. Także bardzo miło, jeśli obejrzycie, skomentujecie, zostawicie jakiś ślad po sobie, na pewno kciuki w górę, bo to dla mnie naprawdę duże, duże wsparcie. Um, tak, duże wsparcie, subskrypcje, jeśli możecie, proszę bardzo o subskrypcję, o łapki w górę, jakiś komentarz, zostawienie po sobie śladu. Dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo, a dla Was to jest dosłownie chwilka. Jeśli chcecie, możecie wesprzeć mój kanał, to bardzo Was o to będę prosiła. Ja lecę teraz do porządków i widzimy się w kolejnym vlogu, może bardziej takim urodzinowym, wykończeniowym tortu. Pokazanie, jak zjadamy tego tortu. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i za to, że Was tyle tutaj przybyło ostatnio.
Bo dla mnie to jest naprawdę, naprawdę wielkie wow. Nie, nie sądziłam, że tak się rozrosnę na tym kanale. No i liczę, że będzie Was jeszcze więcej, ale naprawdę dziękuję Wam za każdą subskrypcję, za każdego um, lajka, komentarz. Naprawdę bardzo mnie cieszy, że tutaj przybywacie, że tu jesteście, komentujecie. Także dziękuję i do zobaczenia. Pa! Także zrobiliśmy też, e, też szpinakowe ciasto przed chwilką. No i zobaczcie, aż wykroiłam kawałek, wiecie, mi niepotrzebny jest idealny równy, bo ja i tak to będę kruszyła. Zobaczcie, jakie to w środku jest zieloniutkie, także udało się. Mamy tort, mamy bazę pod dekorację, będzie zielony mech, także będzie naprawdę super. Ja lecę do synka, bo mnie woła. Cześć, cześć, jak widzicie, robot już przygotowany. Dzisiaj będziemy tynkować tort, także wczoraj chyba Wam nie pokazałam, jak przekładam masami i tą żelką, ale po prostu już było naprawdę bardzo, bardzo późno, więc dobra, ja mam tutaj masła Mleczna Dolina. No i wiecie, jeśli chodzi o ubijanie tynku, to to masło to aby miało chociaż osiemdziesiąt dwa procent e, tego zawartości tej tłuszczu. Także mamy dwa masełka, ale będę ubijała tylko jedno. No i mamy jeszcze, no nie, będę ubijała faktycznie dwa, bo tu musi być mniej więcej ta sama masa. Także będę miała czterysta gram i tutaj mam pięćset trzydzieści mililitrów tego mleka, także troszeczkę mniej tego mleczka damy wtedy. No, także będziemy ubijać teraz masełko. Masełko jest takie fajne, mięciutkie, nie bardzo roztopione, po prostu jest mięciutkie. I teraz będziemy ubijać je najpierw na takich delikatnych obrotach, a później zaczniemy na takich mega szybkich obrotach, aż będzie takie czyste, bialutkie. Tak, także to zaczniemy robić i jeśli już będzie mocno ubite, to się do Was odezwę. Założyłam już końcówkę do ubijania i mam jeszcze osłonkę, także osłonkę od razu będziemy tutaj zaraz zakładać, żeby tu się nam nic nie chlapało. E, oczywiście, jeśli chcecie ubijać tą masę, to, to przede wszystkim nie może to być zwykła margaryna. Na margarynie Wam nie wyjdzie. E, także to musi być po prostu masło. No i musi mieć tą zawartość tłuszczu, no te osiemdziesiąt dwa procent, to będzie takie ok. No i oczywiście mleko zagęszczone to musi być słodzone, chociaż podobno teraz e, słyszałam, że ten e, tynk na białej czekoladzie to jest podobno sztos, także no następnym razem sobie przetestujemy. Na razie biorę to, co mam sprawdzone, robię na, z tego przepisu, który znam, który lubię i który fajnie się tynkuje. Także do roboty ubijamy masełko i potem się do Was odezwę. Czasami może być ten problem, że wszystko zostaje nam właśnie na tym, na tej końcówce. Więc niestety to, to już kwestia tego, czy będziemy wyłączać, czy włączać na nowo, więc ja będę to na razie wyłączać, zdejmę to i niech się dalej ubija.
Zobaczcie sobie, jaka ta masa jest bialutka. Nie wiem, czy to w kamerze dokładnie widać. I jest takie mega sztywne te masełko. Bialutkie. Teraz tutaj ściągam te ścianki taką szpatułką silikonową, żeby całe masełko było w takim stanie, a nie było takich em, żółtych mm, przejść tego masełka, że niektóre się nie ubiły, a niektóre się, wiecie, ubiły, prawda? Także ubijamy jeszcze chwilę i będziemy dodawać zaraz mleczko. Mam tutaj coraz bardziej puchatą masę, także jest coraz lepiej. E, już się miksuje około piętnastu minut. Jeszcze chwilka i będziemy dodawać mleko. Ja już mleczko otworzyłam i teraz będę włączała robota, on jest mega głośny, także e, nie pokażę Wam, ale będę tak delikatnie wlewała mleczko e, aż do całkowitego ubicia i będę potem znowu ubijała, aż będzie taka fajna, puchata, jednolita masa i potem się do Was odezwę. Mniej więcej już ubita jest masa i zobaczcie, jak ona zmieniła konsystencję, ale jest taka fajna, gęściutka. Teraz delikatnie ją odpowietrzymy w ogóle taką inną nakładką. E, więc ja zmieniam tutaj końcówkę na taką z gumą, żeby to odpowietrzyć, żeby fajnie się masa nam odpowietrzyła. Wymiana nakładki też jest bardzo prosta, po prostu ją tutaj wtykamy, zamykamy robota i będziemy ją odpowietrzać. Wyciągnęłam już tort <clears throat> z lodówki, także muszę zobaczyć, co tutaj się zadziało. Także będę go wyciągała. No, po wyciągnięciu jakoś może nie do końca wygląda ten tort, ale wiecie, no. E, jednak ta masa tutaj delikatnie nam e, się poprzesuwała, aczkolwiek tego nie będzie zaraz widać, bo e, zaraz damy tutaj pierwszą warstwę tynku i będę zaraz to tynkować. Także pierwsza warstwa, lecimy z tym pierwszą warstwę tynku. Zapomniałam Wam dograć, jak dodałam jeszcze dwie łyżki gorzkiego kakao do tego tynku. Także ja tutaj daję taką cienką warstwę na górę i zaraz na boki i potem do Was przyjdę. Pierwsza warstwa tynku nałożona, taka delikatna, nie za gruba i później będziemy to formować, kształtować i mam nadzieję, że zrobimy taki wzór.
Mam takie fajne skropki, zaraz znajdę. Mam jedynie coś takiego, nie wiem, czy to mi się uda, no bo to jednak będą mocne te ostre kolce, ale może jak tak delikatnie wygładzę, to będzie takie, wiecie, takie pasiaste. Zobaczcie, co z tego wyjdzie. Na razie leci do lodówki. Zapomniałam dograć reszty, więc tak wygląda efekt końcowy. A tutaj jesteśmy w podróży i tak, mała awaria, zabrakło nam oleju, więc mamy przymusowy postój. Ja i tak postoju było dużo, wiecie, choroba lokomocyjna zmiotła nas konkretnie z planszy, więc musiałam kierować.
Cztery. No.
No to pomyśl, pomyśl życzenie, no pomyśl.
A ty zastanów się. No. Mocno. Brawo.